Przyszli do stajenki, którą wiatr postawił. Tak.
Kolędy, pastorałki i bożonarodzeniowe pieśni wybrzmiały w tym roku w Spóroku podczas dorocznego przeglądu kolęd.
Za każdym razem spotykamy się w innym kościele parafialnym na terenie gminy Kolonowskiej. Mamy cztery świątynie w Spóroku, w Staniszczach Małych, Wielkich i w Kolonowskim. W tym roku jest kolej na Spórok i tutaj przyjechaliśmy.
Ten czas Bożego Narodzenia, wiadomo, to jest bardzo piękny czas, radosny czas i trwamy w tej dalej radości bożonarodzeniowej i cieszymy się z tego, że możemy kolędować Dzieciątku Jezus.
Chętnych do zaprezentowania się w świątecznym repertuarze nie brakowało. Nie zawiodła także publiczność, która po brzegi wypełniła kaplicę świętego Floriana, gdzie zorganizowano to wydarzenie.
Jeżeli mnie pamięć nie myli, gdzieś koło 170 w sumie. Dzisiaj akurat mamy podzielony przegląd na dwie części. Z jednej strony mamy najpierw przedszkolaków, później mamy uczniów szkół podstawowych. Dlatego to jest podzielone na dwie części, że no, wiadomo, ten kościół akurat jest malutki, a z drugiej strony no, przedszkolaki też mają pewien swój taki <laughs> ograniczony schemat cierpliwości. No i chcemy to tak zrobić, żeby każdy, że tak powiem, był zadowolony i każdy się dobrze bawił na takim przeglądzie, bo z jednej strony chodzi o to, żeby się fajnie zaprezentować, z drugiej strony poznać piękno kolęd.
Rodzice młodych wykonawców z dumą podziwiali swoje pociechy, które podczas wykonywania pieśni doskonale radziły sobie ze stresem i tremą.
Dzieci się uczyły bardzo długo kolęd w przedszkolu, bardzo fajnie śpiewają, bo już próby były, występowali. No i sami bardzo chcieli, więc jak odmówić dzieciom?
Była bardzo zaangażowana i bardzo szczęśliwa, że może w tym wziąć udział, także było to wydarzenie ostatniego tygodnia u nas, więc codziennie, codziennie, kiedy, kiedy, no i właśnie dzisiaj już.
Wydarzenie było doskonałą okazją do tego, aby raz jeszcze poczuć magię i klimat świąt Bożego Narodzenia. Kolejne takie kolędowanie już w przyszłym roku.
Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.